Cześć, jesteś na COOL T V i w tym odcinku przedstawiam porcję łamigłówek i zagadek na myślenie. Te zadania sprawdzą umiejętność Twojego logicznego myślenia. Proponuję sprawdzić, jak sobie z nimi poradzisz. Numer jeden. Mogę podróżować po całym świecie, mimo tego, że zawsze stoję w kącie. Kim jestem? Znaczkiem pocztowym. Daj łapkę w górę, jeśli lubisz podróżować, i przechodźmy do następnych zadań. Numer dwa. Kiedy staje się możliwa taka sytuacja, że gdy dodamy do dwunastu jeden, otrzymamy jeden? Na zegarze. Numer trzy. Pani przyniosła do przedszkola bombonierkę, w której były dwadzieścia cztery czekoladki. Dzieci również było akurat dwadzieścia cztery. Pani dała Jasiowi bombonierkę i powiedziała, żeby rozdzielił porówno dla każdego po jednej. Po kilku minutach każde z dzieci miało czekoladkę z bombonierki. Pani jednak spostrzegła, że w bombonierce została jeszcze jedna czekoladka. Jasio, spytany, czy na pewno kogoś nie pominął, powiedział, że każdy dostał po jednej czekoladce. Jak to możliwe? Jasio rozdał każdemu, tylko nie sobie, więc nikogo nie pominął, a w bombonierce została jeszcze jedna jego czekoladka. Numer cztery. Mała Amelka jest uwięziona w wieży. Aby z niej wyjść, musi zejść po drabinie i wybrać jedne drzwi. Jednak za każdymi z nich czyha na nią niebezpieczeństwo. Za pierwszymi jest gorąca lawa, która wypłynie, gdy tylko otworzy się drzwi. Za drugim jest klaun zabójca, który morduje wszystkich spotkanych na swojej drodze. Za trzecimi drzwiami czeka lodowata przestrzeń. Za czwartymi stoi policjant, który zastrzeli każdego mężczyznę i każdą kobietę. Które drzwi powinna wybrać Amelka, aby wydostać się z wieży?
Amelka powinna wybrać czwarte drzwi. Policjant zabije każdego mężczyznę i każdą kobietę, a Amelka jest jeszcze dzieckiem, dlatego jest bezpieczna. Numer pięć. Sprawdźmy teraz Twoją spostrzegawczość. Uważnie spójrz na te obrazki i powiedz, co tu nie pasuje. Numer sześć. Zagadka kryminalna. Pani Nowakowska zadzwoniła na policję i z wielkim żalem zawiadomiła, że jej zabytkowy naszyjnik zaginął. Kiedy policja przyjechała do jej mieszkania, nie widziała, żeby zamek w drzwiach był wyłamany. W mieszkaniu panował bałagan, a na podłodze znajdowały się ślady stóp. Jedynie jedno okno było wybite. Na drugi dzień policja zatrzymała panią Nowakowską za oszustwo. Dlaczego? Policja była przekonana, że pani Nowakowska ich okłamała, ponieważ okno było wybite od środka. Gdyby włamywacz wybił okno z drugiej strony, szkło leżałoby na podłodze mieszkania. Numer siedem. Uważnie spójrz na ten obrazek i powiedz, który mężczyzna mówi prawdę. Rozwiązanie tej zagadki piszcie w komentarzach, a ja podam odpowiedź poprawną w następnym odcinku. Teraz pora na rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. Jedziesz samotnie samochodem nocą w burzy. Mijasz przystanek autobusowy i widzisz troje ludzi oczekujących na autobus. Staruszkę, która wygląda, jakby właśnie umierała, twojego dobrego przyjaciela, który kiedyś uratował ci życie, cudowną dziewczynę lub faceta, dokładnie takich, o jakich zawsze marzyłeś. Jak rozwiążesz sytuację, zakładając, że masz tylko jedno wolne miejsce w swoim małym kabriolecie? Możesz zabrać umierającą staruszkę i uratować jej życie. Możesz zabrać przyjaciela i zrewanżować mu się za uratowanie ci życia. Jednak wówczas może się okazać, że już nigdy nie spotkasz swojej wymarzonej miłości. Kogo zabrać?
Rozwiązanie jest proste. Trzeba dać kluczyki swojemu przyjacielowi z prośbą, by zabrał staruszkę jak najszybciej do szpitala. Samemu zaś trzeba zostać na przystanku i wspólnie z dziewczyną facetem swych marzeń zaczekać na autobus. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów i zwłaszcza swych subskrybentów. Dziękuję za wasze komentarze i polubienie. Wszyscy jesteście cool! Mam nadzieję, że dzisiejsze zagadki nie sprawiły wam trudności. Piszcie w komentarzu, ile zagadek potrafiliście rozwiązać, a także która zagadka najbardziej wam się spodobała. Nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby nie przegapić następnego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.